Zapraszamy, można u nas sobie wybić średniowieczne monety, można posłuchać, jak wybijano takie średniowieczne monety, zobaczyć, jak to wyglądało. Zapraszam wszystkich, podejdziemy. Nie ma co się bać. Zobaczyć, jak wybijano.
Ty, Stasiu, no to ja nie wiem, nie?
Ja ci podniosę.
Co?
Skoczyłeś czy co na tą rękę? Walczysz. Aha, z piłką, dobra. Tak jakby wybiła, dobra. Na początku mincerz otrzymywał kawał srebra albo złota od swojego władcy. Następnie przetapiał to w dużych piecach i formował w takie krążki, które były właśnie ze srebra albo złota. Następnie umieszczał to w mennicy, a mennica przede wszystkim miała dwa elementy. I był to poduszka mennicza ze wzorem oraz stempel menniczy, a monety były płaskie, prawda? Jest płaska? Jest, jest. I tu jest wzorek, widzicie? Następnie wrzucamy taką płaską monetę do środka, przykładamy stempel menniczy i za pomocą najzwyczajniej w świecie młotka wybijamy monetę. Jest to akurat moneta Bolesława Śmiałego. Jest? Można u nas zakupić takie pamiątkowe monety, można samemu taką monetę wytłuc. Jedna moneta to 3 złote, a komplet pięciu różnych monet z pełnym opisem takich monet to 10 zł. Można obejrzeć sobie te monety, jak wyglądały, proszę bardzo.